Iga Świątek zakończyła zmagania na Australian Open i postanowiła złapać oddech przed kolejnymi wyzwaniami. Choć nie tak dawno wyjaśniła, że będzie rezygnować z większej liczby turniejów w nadchodzących miesiącach, teraz jednak Polka postanowiła osobiście ogłosić na Instagramie sprawę swoich dalszych kroków. Fani byli zachwyceni. Świątek zgromadziła wokół siebie sporą liczbę wiernych fanów, którzy śledzą każdy jej krok w mediach społecznościowych. Polka, która w ostatnim czasie szuka dla siebie nowej drogi i nowego otwarcia w tenisie, nieczęsto, ale chętnie dzieli się swoimi zdjęciami i przemyśleniami w mediach społecznościowych. A jednak Rybakina przed Świątek. Polka spadła na trzecie miejsce. Wiceliderka rankingu WTA nie powtórzyła wyniku z ubiegłego roku i zakończyła przygodę na kortach w Melbourne na ćwierćfinale. Zawodniczka została pokonana przez późniejszą mistrzynię, Jelenę Rybakinę, 5-7, 1-6. Wcześniej
Prezentowała się jednak na turnieju z dobrej strony.
Dla Świątek były to drugie zawody w tym roku. Wcześniej wystąpiła w drużynowym United Cup, który wraz z reprezentacją Polski udało jej się wygrać. Następne w kolejce wydają się turnieje rangi 1000. Tu jednak Świątek dawała już od jakiegoś czasu jasno do zrozumienia, że nie wystąpi we wszystkich. Dla Polki to koniec tegorocznej przygody z Australią. Świątek postanowiła zamieścić w swoich mediach społecznościowych krótkie podsumowanie i tym samym również wydać jedno ogłoszenie. Fani byli zachwyceni nie tylko serią zdjęć, ale również widniejącą przy nich zapowiedzią. Świątek rozpętała burzę w Melbourne. Końca nie widać. Jest kolejna reakcja. Kilka dni blisko natury. Australio, naprawdę mnie masz. Miałam trochę czasu na relaks i refleksję nad ostatnimi tygodniami tutaj. Teraz czas wrócić na kort, napisała Świątek. Odpoczynek z pewnością jej się przydał. Pokazała parę fotografii z pieszych i nie tylko wycieczek, a także z zabaw na plaży. Powrót na kort oznacza, że już niebawem zobaczymy Polkę na kolejnym turnieju na twardej nawierzchni. Zapowiedziała swój udział w WTA 1000 w Dosze.